Po zgrupowaniu w tureckim Belek piłkarze Lechii Gdańsk powrócili do Polski i w poniedziałkowe południe trenowali na stadionie przy ulicy Traugutta. W zajęciach udział wzięło 29 zawodników, w tym 4 graczy, którzy dołączyli do zespołu Michała Probierza w ostatnich tygodniach. Aleksander Jagiełło, Paweł Stolarski, Zaur Sadajew i Maciej Makuszewski. Ten ostatni dobrze pamięta szkoleniowca Lechii jeszcze z czasów swoich występów w Jagiellonii Białystok.
Trener Probierz też był jednym z powodów, dla których tutaj dołączyłem do Lechii Gdańsk. Znamy się z pracy oczywiście z Jagiellonii i tą pracę wspominam pozytywnie i wiedziałem, że tutaj jest szansa oczywiście grania tutaj pod skrzydłami trenera Probierza i jakby za długo się nie zastanawiałem nad tą propozycją. Oczywiście miałem inne tutaj z polskiej ekstraklasy, ale mówię, Lechia wydała mi się tutaj najkonkretniejsza i jakby jej plan rozwoju na dalsze lata, na ten okres teraz, to myślę, że jest bardzo ciekawy i chciałem uczestniczyć w tym projekcie.
O miejsce na jednym ze skrzydeł gdańskiej Lechii Makuszewski rywalizował będzie między innymi z Aleksandrem Jagiełło. 19-latek jesienią jeszcze w barwach Podbeskidzia w pierwszym ze spotkań przeciwko gdańskiej drużynie zaliczył asystę, natomiast w drugim strzelił gola.
Na PGE Arena debiutowałem w barwach Podbeskidzia, także była to dla mnie wielka chwila, bo był to dla mnie debiut w Ekstraklasie. Cieszę się, że zaliczyłem tam asystę, no a tak jak pan mówi, u siebie w Bielsku udało mi się zdobyć pierwszą bramkę w Ekstraklasie, której też nie zapomnę i myślę, że były dla mnie fajne chwile.
O miejsce na prawej obronie powalczy 18-letni Paweł Stolarski. Wychowanek Wisły Kraków jest graczem bardzo uniwersalnym.
Prawa obrona, prawa pomoc, środek pomocy, lewa pomoc, żadne te pozycje nie są mi obce, także można powiedzieć, gdzie po prostu będzie szansa, gdzie będę mógł grać, to pozycja nie robi dla mnie większej różnicy.
Z mediami na razie nie chce rozmawiać czeczeński napastnik Zaur Sadajew, ale jak zapewnia jego kolega z Tereka Groznego Maciej Makuszewski, jest to piłkarz o ogromnym potencjale. Zapisy pełnych rozmów z nowymi zawodnikami Lechii Gdańsk ukażą się w serwisach sportowych Telewizji Pomorskiej jeszcze przed rozpoczęciem piłkarskiej wiosny.